Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy gotować zupę kimchi z wieprzowiną i z takim polskim akcentem z ziemniakami. Składniki naprawdę są bardzo proste. Oczywiście jeżeli macie kimchi, możecie tutaj użyć takiego gotowego kimchi, które kupicie w azjatyckich sklepach, ale ja Was zachęcam nieustająco do zrobienia sobie takiego kimchi w domu. Oczywiście przepis na takie domowe kimchi, które ja tutaj właśnie mam w miseczce, jest na moim kanale. W opisie filmu podlinkuję Wam tym osobom, które jeszcze go nie widziały, które jeszcze go nie znają. Zachęcam, jest odrobinę pracochłonny, ale uwierzcie mi, jak sobie takie kimchi zrobicie w domu, poświęcicie trochę czasu i zrobicie sobie większą ilość, to naprawdę później możecie szaleć w kuchni i zrobić z tego kimchi bardzo dużo fajnych, smacznych rzeczy. Kimchi jest bardzo zdrowe. Polecam osobom, które mają problemy z żołądkiem, kłopoty z trawieniem. Jest takie naprawdę dobre, probiotyczne. No dobra, nie będę tutaj już dużo, dużo mówić. Zajmę się gotowaniem. Zapraszam. W dniu dzisiejszym będę używać szybkowaru. Zależy mi na czasie, aby mi się szybko ugotowały ziemniaki i wieprzowina. Jeżeli będziecie gotować w zwykłym garnku, to oczywiście gotujemy do czasu, kiedy ziemniaki i wieprzowina są miękkie, ale to jest po prostu samo za siebie się rozumie. Słuchajcie, mam tutaj pół kilograma szynki, tradycyjnie ląduję. 3 duże ziemniaki pokrojone, no, tak jak mi się pokroiło, tak są. Ważne, żeby to były takie troszeczkę większe kawałki, żeby one się nie rozpadły zupełnie, żeby były wyczuwalne. To samo dotyczy szynki, niech to będą takie duże kawałki, porządne. I dodaję 5 grzybków shitake i litr bulionu drobiowego. Akurat w dniu dzisiejszym. Oczywiście osoby, które nie jedzą mięsa, mogą sobie tutaj wykorzystać grzyby shitake, tofu. Ja jem mięsko, więc będę jeść z mięskiem. Będę gotować teraz tutaj te wszystkie składniki przez 10 minut.
Ziemniaczki i mięsko są już mięciutkie. Dodam teraz kimchi. Tu są tak dwie szklanki, około 400 gram kimchi, z sokiem oczywiście, bo soczek to jest podstawa tutaj. Dodam jedną łychę gochujang. Przecież nie byłabym sobą, jakbym jeszcze nie przyostrzyła, chociaż moje kimchi jest dosyć pikantne. I dodaję jeszcze tak mniej więcej na oko jedną łyżkę oleju sezamowego. I teraz trzeba będzie jakieś dosłownie 5 minut na takim średnim ogniu, temperaturze. Ja tutaj z płyty indukcyjnej korzystam, więc o ogniu tutaj nie ma mowy. Więc na średniej temperaturze 5 minutek to wszystko razem tu się nam pogotuje i będzie można zajadać. Zupka pyszna jest już gotowa. Czas nałożyć. Ja sobie tutaj nie będę dzisiaj żadnych ograniczeń wprowadzać, dlatego że to jest jedyne danie w dniu dzisiejszym na obiad. I w zupełności wystarczy, bo i ziemniaczki, i mięsko, i pyszny bulion. Nic więcej mi dzisiaj do szczęścia nie potrzeba. Jeszcze tylko dymka. No, jeszcze dymka. Uwielbiam dymkę, naprawdę. Zdrowa, pyszna i pachnąca. Życzę Wam smacznego. Zachęcam do wypróbowania tego przepisu. Jak również zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału, do komentowania. No i oczywiście jak zwykle zachęcam Was przede wszystkim do gotowania. Pozdrawiam, cześć!